Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Święty, Duchu pokoju, w tych czasach, kiedy wokół tyle chaosu, kiedy jesteśmy zabiegani, zapracowani, kiedy słyszymy o wojnach, przyjdź ze swoim pokojem do naszych serc. Przyjdź i daj pokój taki, którego nigdy nie da nam świat. Święta Rodzino, opiekujcie się nami tego dnia i przez całe nasze życie. Święta Rodzino, daj nam udział w wytrwałości w dobrym pomimo trudności i doświadczeń. Bądź z nami w życiu i przy śmierci.
Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, bądźcie zawsze przy nas. Amen.
Psalm 72. Pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki. Zmiłuje się nad biednym i ubogim, nędzarza ocali od śmierci. Błogosławiony niech będzie Pan, Bóg Izraela, który sam czyni cuda. Na wieki niech będzie błogosławione Jego imię, a Jego chwała niech wypełni ziemię.
Psalm z tego poniedziałku, psalm 72, należy do tak zwanych mesjańskich, bo niby mówi on o królu, o królu Izraela. Ale już sami Izraelici widzieli, że żaden król nie zrealizował tak pięknego ideału. Możemy powiedzieć, ten psalm jest wielką modlitwą, tęsknotą za sprawiedliwością, płynącą także od ludzkiego wymiaru sprawiedliwości. Psalmista prosi, żeby Bóg dał takiego króla, który będzie swoim ludem rządził sprawiedliwie. Ale tu zwróćmy uwagę na sprawę, która nam często umyka, bo dla nas król to jest głównie ten, który wydaje rozkazy, który mówi każdemu, co ma robić. Dla człowieka Biblii król to przede wszystkim ten, który sądzi, a zwłaszcza w doświadczeniu powrotu z wygnania babilońskiego. Izrael marzył, że w tej nowej rzeczywistości zapanuje sprawiedliwość. Tymczasem co się okazywało? Jakże często bogaci potrafili przekupić sędziów i tak wygrać proces. I dlatego psalmista prosi, żeby ten nowy król, którego Bóg ześle, rządził ludem sprawiedliwie, ubogimi według prawa, żeby wyzwolił biedaka, zmiłował się nad biednym i ubogim. I na koniec psalmista wychwala Boga. Jest pewien, że Bóg właśnie to uczyni. My wiemy, że to oczekiwanie dla psalmisty było bardzo długie, jeżeli pomyślimy o idealnym zrealizowaniu jego prośby. Ale wiemy też, że tak się stało, że Bóg zesłał takiego króla sędziego, który nie ma względu na osoby, nie patrzy na bogactwo, nie da się przekupić, który zawsze sądzi sprawiedliwie i potrafi ocalić tego, który w nikim nie ma schronienia.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, od dawna przygniata nas jarzmo grzechów. Spraw, aby nas wyzwoliło upragnione nowe narodzenie Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ten, który słowem stwarza niebiosa, swojego Syna zesłał nam. Ten, który słowem stwarza niebiosa, swojego Syna zesłał nam.